Zdążymy. Do filmu się jeszcze nikt nie spóźnił, jak kiedyś słyszałem od jednego pomocnika na planie.
Ale parę mostów niechcący wysadzono wcześniej.
Tak jest, więc właśnie bądźmy ostrożni, żeby nam tu nic nie wyleciało w powietrze. Już możemy,
Zaczynamy, tak? Szczęść Boże, dzień dobry. Witam Państwa na konferencji prasowej Konfederacji Korony Polskiej. Dzisiaj jesteśmy w składzie prezes poseł Grzegorz Braun, wiceprezes Roman Fritz. Tematem konferencji nie jest bezpiecznie, zagrożone bezpieczeństwo Polaków na naszych ulicach. Oczywiście domyślają się Państwo, że będziemy mówić o tych tematach w kontekście ostatnich <clears throat> doniesień medialnych o pobiciach naszych rodaków przez kilkunastoosobową grupę <clears throat> cudzoziemców, w przekazie pierwotnym Ukraińców, potem Gruzinów, potem może jeszcze kogoś innego. Nie wnikamy w to. Pamiętamy również letnie incydenty o charakterze pedofilskim, chociażby na basenie w Bytomiu, <clears throat> również obcokrajowcy. Nasuwają się, proszę Państwa, bardzo nieprzyjemne analogie z krajami Europy Zachodniej, gdzie na oścież otwarto drzwi przed masową imigracją. Przykłady stref no-go znają Państwo doskonale, ale przynajmniej kilka, które przychodzą mi na myśl, od razu wymienię, chociażby dzielnica Molenbeek w Brukseli, miasta Szwecji, Malmö, dzielnicę Sztokholmu, jak wiele miast niemieckich z osławioną dzielnicą Neukölln w Berlinie, ale również Hamburg, Duisburg, Wuppertal, Kolonia i tak dalej, i tak dalej, można by wymieniać. I teraz jak wygląda to w Polsce? Ustami ministra Mariusza Kamińskiego i premiera Mateusza Morawieckiego jesteśmy notorycznie zapewniani o tym, jak to w Polsce jest bezpiecznie, jak to w Polsce jest miło, ponieważ oni nam tutaj miłościwie panują. No niestety, życie pokazuje, że wkraczamy na niebezpieczną ścieżkę wytoczoną przez kraje Europy Zachodniej i niedorzecznością jest oczywiście fakt życia w złudzeniu, powtarzania ich dokonań i oczekując odmiennych rezultatów. Mamy w Polsce, o czym trzeba wspomnieć, kilkumilionową grupę uchodźców z Ukrainy, a mając dane jeszcze, oczywiście nieoficjalne i szacunkowe, o tym, że na terenie Ukrainy w prywatnych domach znajduje się kilka bądź kilkanaście nawet sztuk broni, milionów sztuk broni, mamy pewnik, stuprocentową pewność, że wielu Przybyszów z Ukrainy w Polsce dysponuje taką bronią i oczywiście wyobraźnia może zacząć pracować, kto, kiedy i po co może takich rzeczy użyć.
Milionów.
Jesteśmy w sytuacji naprawdę niebezpiecznej i zagrożenia również o charakterze międzynarodowym. W związku z tym apel do polskich władz, a właściwie polskojęzycznych władz. Zróbcie coś z tym, ponieważ nie jest bezpiecznie. Pan poseł Grzegorz Braun.
Szczęść Boże, szanowni państwo. Bezpieczeństwo jest naszym skarbem narodowym i poniekąd towarem eksportowym Polski. Wieść o tym, że w Polsce żyje się bezpiecznie, bezpiecznie na tym elementarnym poziomie obaw lub braku obaw związanych z wypuszczeniem dzieci do szkoły, z powrotem osób bliskich po zmroku do domu, z wieczornymi spacerami. To jest nasze dobro narodowe. Na zdecydowanej większości terytorium Polski, na większej części terytorium Polski te realia utrzymują się niezakłócone, ale niestety powszechne poczucie bezpieczeństwa obniża się. Obniża się właśnie w ostatnich latach radykalnie. I chcielibyśmy bardzo wyraźnie zaakcentować, nic nas to nie obchodzi, czy Ukraińcy, czy Gruzini, czy może Marsjanie dokonują aktów chuligańskich napaści, łamią przepisy ruchu drogowego, występując w charakterze piratów drogowych. Nic nas to nie obchodzi. Budzi jednak nasz niepokój to, że dochodzi do kolejnych aktów wykroczeń, przestępstw, czynów chuligańskich, bandyckich, nawet i zbrodniczych napaści. I oto policja, służby, administracja państwowa odpowiedzialna za bezpieczeństwo publiczne zwleka z komunikowaniem, kim jest właściwie przestępca, chuligan czy napastnik. I to jest również analogia do realiów świata zachodniego, gdzie media już nauczyły się nie podawać karnacji przestępcy, nie wskazywać narodowości i koloru skóry tego, kto napadł, czy dopuścił się jakiegoś czynu przestępczego.
I narodowość.
I to jest bardzo niepokojąca analogia, ponieważ poprawność polityczna okazuje się mieć pierwszeństwo przed Bezpieczeństwem, poczuciem bezpieczeństwa naszych rodaków. I o to poczucie bezpieczeństwa się upominamy. Upominamy się o to, by policja, służby, administracja państwowa rzeczywiście nie miały względu na jakiekolwiek uwarunkowania środowiskowe i żeby ścigały przestępców i żeby piętnowały przestępców niezależnie od kraju ich pochodzenia. Ponieważ ten skarb, jakim jest bezpieczeństwo, tak łatwo stracić. Kraje Zachodu, Zjednoczone Emiraty Nadreńskie i inne rejony Europy, Skandynawia podbita przez antycywilizację, przez inwazję barbarzyńców, rosnące enklawy bezprawia, bezhołowia, rejony, w które właśnie policja, służby nawet nie próbują się zapuszczać, ponieważ tam już rządzi prawo dżungli, prawo szariatu, prawo bandyckiej wendetty. Nie chcemy tego w Polsce. Chcemy, żeby Polska pozostała krajem bezpiecznym, a jeśli do tego dołożymy jeszcze zagrożenia dla bezpieczeństwa państwa związane ze szpiegostwem, dywersją, której okazuje się narzędziami i chętnymi wykonawcami również okazują się w ostatnich dniach przybysze akurat zza wschodniej granicy. Okazuje się, że siatka mniemanych agentów państwa rosyjskiego rekrutowała się głównie z przybyszów z Ukrainy. No to mamy kompletne pomieszanie z poplątaniem i po prostu utrzymywanie standardów poprawności politycznej i nie nazywanie rzeczy po imieniu staje się wtórnie dodatkowym niebezpieczeństwem, źródłem zagrożenia dla państwa, dla porządku publicznego, dla polskich rodzin, dla polskiej tradycji, polskiego trybu życia, bo, szanowni państwo, naprawdę jest nam wszystko jedno, kto kogo zmuszał do tego, żeby wykrzykiwać hasła miłe uchu banderowca. Czy to robił rzeczywiście Ukrainiec, czy to robił Gruzin, czy to robił przybysz z jakichś innych rejonów kosmosu. Widzimy, że otwarcie państwa polskiego, granic Rzeczypospolitej Polskiej na przestrzał dla migracji preferowanej przez państwo, na różne sposoby premiowanej wręcz migracji z zagranicy, że to się źle kończy. I nie chcemy, żeby tak sromotnie Polska skończyła i deklarujemy, jeśli Konfederacja Korony Polskiej, idąca dziś do wyborów na listach Konfederacji Wolność i Niepodległość, będzie mieć jakikolwiek wpływ na stery nawy państwowej, my takich rzeczy tolerować nie będziemy. Powtórzę, jeszcze sprecyzuję, czego nie będziemy tolerować. Nie będziemy tolerować przestępczości, chuligaństwa, nie będziemy tolerować bezhołowia na polskich ulicach, w polskich parkach, ale nie będziemy również tolerować konformizmu funkcjonariuszy policji, służb, prokuratury, sędziów, którzy z przyczyn politycznych wahają się najwyraźniej, czy ramię prawa może sięgnąć w stronę delikwenta, który przybył do Polski z jakiegoś kraju przez tę polityczną poprawność premiowanego. Tego również nie będziemy tolerować w szeregach aparatu państwowego, służb, wojska, policji, Straży Granicznej, prokuratury, sądów. Dziękujemy za uwagę. Podkreślamy, nie jest bezpiecznie, ale to my występujemy z realną, konkretną receptą na przywrócenie bezpieczeństwa publicznego. Dziękujemy za uwagę. Czy są pytania? Nie widzę, nie słyszę. Z Panem Bogiem.